Siema, siema. Trzecia wojna wspólnie nasza. Tutaj w tej wojnie, przyznam się, przeczekałem do końca, dlatego że nie miałem jak chyba na filmiku nagrać. I chciałem, żeby było w jednym filmiku wszystko, nie tak kurczę, potem łatanie tego, udzielenie, łączenie, to by było za bardzo dużo. No nic, zobaczmy. Gdzie wojna z ruskimi. 30 minut do końca, wygrywamy na razie. 23 dostało ataki, nam 15, więc kurczę, no może być lipa. Ale nikogo nie ma od nich. No dobra. No to co? Zaczynamy. Nieważne, czy ważne jakiekolwiek punkty zrobić tak naprawdę. Co tu mamy? Tutaj podejdziemy niebieskim. Jest tu Elena. Elenę mam nadzieję, że zniszczymy. Na pewno zniszczymy ją. Nawet nie przyjmuję innej możliwości. Ricarda weźmiemy. Dobra. O, jest. Super. Dobra. O to chodziło. Tylko o to, żeby właśnie pozbyć się Eleny. Cholera, klocki w ogóle nie idą, widzę. Nic, a nic, klocuszki nie podchodzą. Fatalnie. Oj, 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 oj. No to mamy w dupę. Widzicie? Klocki nie podejdą, jesteśmy w dupie. I nic nie można zrobić. Dosłownie nic. I uciekamy z wojny. Cholera. Lipa. Klocki nie podeszły. Jeszcze raz spróbujemy. Trudno. Czerwonym.
Powiem szczerze, strasznie to wyglądało. Nie spodziewałem się takiego obrotu sytuacji. No. Słyszałem właśnie od znajomych z sojuszu, że im też klocki dzisiaj w ogóle nie podchodzą. Jak na złość, żadne klocki. Tak byśmy bez klocków mieli grać w ogóle. A jak tu grać bez klocków? Jak tu żyć? Jak tu walczyć? Mhm. Cholerka. No słabo, słabo to znowu wygląda, powiem szczerze. <clears throat> Bez tych klocków, cholera jasna. Czy wygram? Raczej wątpię w to. Znowu uleczył ją, cholera jasna, przeproszeniem. Próbujemy tak to zrobić. Dobrze było, gdybyśmy sprowokowali go do ataku w tej rundzie. Ale nie ma jak. Cholerka. Do jasnej. I on teraz uderzy nas, jak walnie śmiało kła, to już po nas. O, jeszcze nie, uff. No i teraz uderzy. Śmiały kieł, to leżymy. O. Dobra. Ale zobaczcie, naprawdę znowu nie ma klocków. Toż to jest nieporozumienie jakieś, za przeproszeniem. No, jest. Uff. Toż to jest masakra jakaś z tymi klocuszkami teraz. No dobra. Teraz już byle tylko sobie nie uderzyć więcej, tylko sobie ją z daleka, powiedzmy sobie, atakować magicznymi postaciami.
O ile mi klocki podejdą jakiekolwiek czerwone, bym mógł sobie wymaksować ją. No, zaraz się uleczy. Ojeju. Masakra, powiem wam. Dobra. Ojej. Dobra, próbujemy tak. Znowu się uleczyła Sabińca. Zaraz zobaczymy. No będzie wzmocnienie. Będzie czas dobiegał końca, to wtedy myślę, że Sabinkę strzelimy porządnie, a na tą chwilę to trudno, będziemy tak walczyli, bo nie ma jak jej ubić nawet. Nie mam czym, nie ma klocków. To jest ostatnie czasy bardzo częsta zagrywka tej gry. Empire Puzzels. Brak klocków. O. Ale czy to coś teraz nam da? Wątpię w to. No widzicie, nie ma klocków. Będziemy się bawić teraz z Sabinką, cholera. Czas nas goni, nie powiem, bo kurczę, przypominam, że wojna dobiega końca zaraz. Niepotrzebnie śmiało kła brałem teraz, ale chciałem się uleczyć już. No jeszcze by mnie Sabina lutnęła lekko i kurczę, mógłbym mieć ząg. No, może teraz podejdzie coś. Aj. Jeszcze nic. Nie, na razie nie. Trzymamy się, dobra. I teraz można by było to zrobić. O. Dobra, 5 minut zostało. Myślę, że chwila, moment i będzie po zawodach. Już koniec jest. Dobra, wygrana. Uff. Męczarnia straszna. Czerwony klocek w ogóle nie podszedł. Za słaby, silny. Słaby, słaby. A spróbujemy tego. 3600 co tu ma? Fiolet, niebieski. Małpa jest. Ile do końca? 20 minut. Dobra, weźmiemy tutaj fioletem na szybkiego.
O! Dobra. Dobra. Okej. Okay. Lipa, że klocków nie ma. Znowu żółtych. Fioletowych, przepraszam. No by się przydał fiolet jakiś. No dobra, zobaczymy. Chociaż jeden fiolet. Jest. Pięknie. Dobra. Tak. Tak. Zrobimy tak. Tak. Zrobimy tak. Cholerka. Zapomniałem o tym. Debuffie. No ale trudno. Ups. No dobra. Jest, pozbywamy się kolejnej postaci u nich. Super. Jest dobrze. Małe za chwilę byśmy zluknęli. A w ten sposób pozbędziemy się tak. Dobra. Jest. Super. Jest nadzieja na zwycięstwo, ale zobaczymy. Tutaj lepiej już klocki, naprawdę tutaj już klocki są fajnie, fajnie. Jakbym tak miał cały czas te klocki, no to byłoby po zawodach już dawno. O. Kurczę, uleczy się, gadzina jedna. Ale zepsułem, trzeba było ją walnąć, ale nie zauważyłem. Jest! Jest, mam nadzieję, że się uleczy jeszcze. Dobra. Okej. 4, słaby, słaby. No już weźmiemy sobie tak o 400. Dobra, weźmiemy sobie, a może nie, weźmiemy tych słabych, tak już moi nie uderzą raczej. Weźmiemy sobie już, będziemy po prostu bili słabych. Dlatego, że po prostu mieć pewność, że pokonamy, że nie wiem, klocki nie podejdą, to będzie dobrze, tak? O, widzę, że ja tutaj też zabłysłem. Troszkę widzę, poszedłem w monokolor. No dobra, zobaczymy. Może się uda.
No może się uda. Zobaczymy, jak to pójdzie. Dobra. Jeszcze zielony by się przydał. Zwycięstwo raczej tu pewne jest, no ale zobaczmy. Nie ma co chwalić dnia przed zachodem słońca. Tak jak już mówiłem. Niestety z tą grą nie ma pewnych zwycięstw, pamiętajcie. W tej grze zawsze możecie przegrać. Kiedy byście nie grali, można przegrać. No. Niestety, takie są realia tej gry. No. Dobra, fajnie. Zlikwidujemy sobie ją. Dobrze byłoby, żebyśmy sobie Kedemona jeszcze raz uderzyli nim. Kurczę, czuję taką presję czasu, powiem wam, naprawdę. Bo chcę wszystkie ataki moje wykorzystać, naprawdę wszystkie. Bo tu zawsze to 100 punktów, tak? Za pokonanie takiego słabeusza. 100 punktów to 100 punktów. Dobra. O, to już raczej nic się złego nie może stać. No ale dobra, zobaczmy, co to jeszcze wyjdzie z tego. To jest znowu... Gdyby nie początek z kolorami, to powiem wam, że lipa byłaby znowu. Myślę, żeby, kurczę, no... Miło bym się mógł nie miło bym się zaskoczył. Dobra. Dobra. Krek, nie. Ten. Dobra, dawajcie tego. Żółtym kolorem. Żółty jest najsłabszy, ale nie weźmiemy mono tym razem. Nie, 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 nie. Jakiś leczący coś? Czy wszystko wykorzystałem? O, chyba panie wszystko. Brat tak. No to weźmiemy sobie braka tak. Tak. I żółty. Coś było żółtego tutaj silnego? Dobra, Linkio. Oczywiście, no przecież nie mogło być pięknie kolorem. No gdzie tam? Przecież nie damy koloru ładniejszego wam nikomu żółtego, co nie? Żeby za łatwa wojna nie poszła przypadkiem, żebyśmy nie pokonali ruskich za szybko. Przepraszam. Przecież ruskich nie można pokonać za łatwo. Ta gra jest taka czasem wkurzająca, że po prostu wam mówię. Dobra, trzeba robić sobie.
No co dalej, zobacz. No jak na razie spoko. To ci nie powiem, no już się zaczyna problem, bo nie mam debuffera żadnego. A tak to nic to nie zrobię raczej. Przepraszam, pomyłka. Ten zaburę oczywiście. Ten to nie. Dobra, niech mu będzie. No spoko nawet, spoko, spoko. A diamenty nie zauważyłem. Szybko, szybko i tego diamentu nie mogę trafić. <laughs> Dobra, wygrana. Dobra. Dobra, jeszcze mam jeden atak. No to co? Boba chyba, żeby nie było, że za łatwo poszło. Albo nie, sobie weźmiemy fiolecik i powiedzmy dawkę. Żółty. Fiolet, fiolet, żółty. <laughs> Kolor podszedł. Jak widzimy. Bardzo. Jest w czym wybierać. Ale o co wam chodzi? Przecież coś powiem. Przecież chciałeś kolor, to masz kolor. No tak. Tyle co tutaj o kolorach po prostu palce lizać, za przeproszeniem. Dobra, kaszelka się pozbywamy. Dziękuję, kaszelek. Miło było, nie spadaj. Dobra, i teraz tutaj byśmy Brandona się pozbyli. Oby. Dobra, i teraz jest. Super, dobra. Tak, tak. Myślę, że koniec będzie to już. Baltazara. I teraz ty, Sonia, Sonia, Sonia. Zapomniałem, że Sonia tu jeszcze krąży, cholerka. A Sonia to jest taki, no, tanker lekki bym powiedział. Silny snajper. Będzie na tanka dają do obrony. Wszędzie dają tą cholerną sonkę. No, zobaczymy, co nas przyniesie, ale nie jest wymaksowana, słaba jest. No to na luzie. Dobra, super. No to co, dziękujemy za grę. Super. Wygrana. Tutaj u mnie myślę, że punktów narobiłem trochę dla sojuszu.
Jeden Olesia mnie, kurczę, pogrążyła. O, 642 punkty. Super, drugi w sojuszu jest. Przewaga 1000 punktów. Wojna dobiega końca. Zwycięstwo jest prawie 1000 punktów. Uff. Nagrody. Pierdoły, ale liczy się zwycięstwo. Zobaczmy jeszcze raz. Zobaczcie. U nich, mimo to, że pierwszym jest ich zawodnik, my dwóch potem, potem u nich i u nas taka lista piękna. Więc de facto pięknie zagraliśmy, super. Ruskie pokonane, mimo że mieliśmy problemy z klockami, jak wszyscy. Uff, super. Jestem bardzo, bardzo zadowolony z tej wojny, że się udało. Dzięki za uwagę, zostawcie lajki, suby, wszystko co by mi pomogło w większej motywacji do nagrywania filmików. Jestem Wam dozgodnie wdzięczny, że jesteście ze mną, oglądacie mój kanał, moje filmiki. Bardzo to jest dla mnie motywujące. Pozdrawiam, dzięki, hej.